Dzień dobry, chciałabym panu nas przedstawić. To jest koleżanka Kamila Mrugała, kolega Damian Kusiak, a ja nazywam się Kasia Poluszczyk. I chcemy z panem porozmawiać na temat pańskich zainteresowań.
Dzień dobry. Proszę bardzo.
Dzień dobry, chcieliśmy zadać panu kilka pytań. Jak się pan nazywa?
Nazywam się Kazimierz Błaszczak. Jestem inżynierem, technologiem drewna. W przeszłości budowałem zakłady płyt wiórowych. Tam byłem wicedyrektorem. Obecnie jestem na emeryturze i jestem entuzjastą, jestem pasjonatem, miłośnikiem astronomii i astronautyki.
Ile ma pan lat?
67.
Czy rodzina jest za pana wylotem w kosmos?
Masz na myśli mój lot w ramach misji Mars One na Marsa w roku 2023, kiedy czwórka astronautów tam poleci na Marsa i tam polecą w celu ustanowienia osady, zorganizowania życia i uruchomienia tamtej osady, rozbudowy, przygotowania do następnej misji czwórki astronautów w roku 2025 i pozostanie tam do końca życia celem utworzenia tam nowego, fascynującego życia na planecie Mars. Czy rodzina jest zadowolona, czy jest za? Moja żona ma poważne wątpliwości, jeszcze się zastanawia, czy wyrazić zgodę, natomiast moja córka ma wyższe wykształcenie, lubi kosmos i po dyskusjach jest za, a mój syn tworzy muzykę do gier komputerowych i od dawna jest pasjonatem również kosmosu i bardzo się cieszy, że ja się zapisałem na tą misję, a moje siostry są zafascynowane.
Jak wyglądają planety?
Planety, chodzi nasze planety Układu Słonecznego, bo również są planety pozasłoneczne. Dopiero badamy, uczeni tam badają. Planety mają kształt okrągły i znajdują się na orbitach, krążą po orbitach wokół Słońca. Każda planeta ma jakąś tam średnicę, ma jakiś czas obiegu dookoła Słońca i jakiś czas obrotu wokół własnej osi. Planety najbliższe Ziemi to jest Wenus. Niestety nie nadaje się tam do zamieszkania, bo jest bardzo gorąca i bardzo duże ciśnienie. Merkury również ma potworne różnice temperatur, nie nadają się tam do lądowania. Mars jest najbardziej przyjazny dla ludzi i można na nim wylądować i założyć osadę. Pozostałe planety jak Jowisz, Saturn, Uran, Neptun to są planety gazowe, nie mają gruntu i tam nie da rady wylądować ewentualnie na księżycach Jowisza czy Saturna.
Ile planet chciałby pan zwiedzić?
Tak jak powiedziałem, że jedyną przyjazną planetą jest Mars. Planeta Mars. Potem ewentualnie chciałbym zwiedzić księżyce Jowisza, Io Europa, Ganimed, Kalisto. Io Europa są za blisko Jowisza, tam jest niebezpiecznie. A można wylądować na Ganimed, Kalisto, tam bym chciał ewentualnie polecieć i ewentualnie Enceladus albo Tytan, księżyce Saturna.
Czy nie boi się pan podróży na Marsa?
I odpowiedziałbym tak, że nie tyle, że się boję, co wiem, że są poważne zagrożenia. Zagrożenia zdrowia, a nawet życia. Przede wszystkim jest promieniowanie jonizujące pochodzące ze Słońca i pochodzące z kosmosu. I to promieniowanie może spowodować choroby nowotworowe. I obawiam się, żeby te zabezpieczenia na czas podróży na Marsa, która trwa 7 miesięcy, żeby były odpowiednio silne, ta ochrona, żeby była odpowiednio silna, żebym ja tam nie został napromieniowany. Drugie niebezpieczeństwo lotu na Marsa, tej podróży, jest długotrwały pobyt w małej grupce ludzi, 4 osoby, i w izolacji. Jest to bardzo trudne. W 4 osoby, to sobie wyobraźcie sobie, jakby były 4 uczniowie i mielibyście wytrzymać ze sobą na malutkiej powierzchni 7 miesięcy. No to <clears throat> mogą się zacząć jakieś kłótnie, jakieś problemy i może dojść, że się pogniewamy z tym drugim. A to jest niedopuszczalne. My musimy cały czas ze sobą współpracować, tolerować i się lubić, żeby ten ciężki czas przetrzymać.
Ile osób i kto z panem leci?
No, ta misja Mars One przewiduje lądowanie na Marsie czwórki astronautów w roku 2023. Kto ze mną poleci i czy ja w ogóle polecę, to jeszcze jest duży znak zapytania, dlatego że w ramach tej misji odbędzie się selekcja kandydatów. Ja muszę przejść badanie medyczne, czy jestem zdrowy fizycznie, czy zdrowy mentalnie, czy jestem ustabilizowany psychicznie, <clears throat> bo takie są wymagania, czy naprawdę chcę lecieć. I potem będzie rozmowa przed komisją i potem będzie reality show regionalne i potem ogólnoświatowe i będzie wybranych 24 kandydatów i kandydatki i oni będą 7 lat szkoleni, będą ćwiczyć, trenować, przygotowywać się do tego lotu na Marsa, który, jak wiemy, jest w jedną stronę i nie przewiduje powrotu.
I czwórka, która będzie wysłana, wyleci, wystartuje we wrześniu 2022, to wybiorą widzowie i eksperci. Wybiorą tą czwórkę. Jeśli ja bym się tam znalazł, to będzie jeszcze trzech astronautów. Mówi się, że mają lecieć dwóch mężczyzn i dwie kobiety i wszyscy z różnych narodowości. A może sami mężczyźni, a w drugiej turze za 2 lata kobiety. Chodzi o to, żeby tam powstały rodziny, żeby się rodziły dzieci. <clears throat> I pierwsza ta misja, czwórka, będą różne narodowości. Gdybym ja sobie wyobrażam, że to będą jednak mężczyźni i że będzie czterech, ja Polak, będzie kandydat, będzie astronauta z Ameryki, będzie z Chin i będzie z Indii, ponieważ najwięcej podań przyszło z tych krajów.
Jak pan został astrologiem?
Astrologiem nie, bo astrolog to jest człowiek, który zajmuje się wróżeniem z gwiazd i wróżeniem z planet. Miłośnikiem astronomii. Ja jestem miłośnikiem, entuzjastą astronomii. Astronomia to jest nauka, która się opiera na badaniach, na rezultatach badań. Astrologiem nie.
Jak wygląda kosmos?
Kosmos z Ziemi, no to wiemy, wieczorem kierujemy nasz wzrok na niebo i widzimy gwiazdy, planety i widzimy kosmos czarny. A kosmonauci, astronauci, którzy są na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej i są na orbicie wokół Ziemi, widzą ten kosmos już z bliska. To jest on pasjonujący, jest bardzo czarny, te wszystkie gwiazdy są bardzo wyraźne, bardzo takie obiektywne i robiące ogromne wrażenie. I na Ziemię, jak się spojrzy z kosmosu, czytałem niedawno, robi to wielkie wrażenie, bo wtedy człowiek zdaje sobie sprawę, jak malutka jest Ziemia i że ona jest zawieszona w bezkresnym kosmosie.
Gdyby mógł pan wybrać miejsce do zamieszkania, byłaby to Ziemia czy inna planeta?
No w tej chwili Ziemia, bo to jest nasza ojczyzna. Ojczyzna i tutaj jest odpowiedni klimat, odpowiednie warunki do mieszkania. Mamy tutaj swoje domy, mamy swoje miasta, mamy swoją rodzinę, swoich bliskich.
A na planeta to jeszcze nie wiemy. Pierwszą planetą, do którą ludzie polecą, i ja bym też chciał polecieć, to jest Mars, a co tam zastaniemy, to nie wiemy. Jeszcze jest pytanie, gdzie wylądować na Marsie? Czy na biegunie, czy na równiku? Bo gdybyście byli kosmonautami i przelecieli na Ziemię, i to gdzie chcielibyście wylądować? W Wieruszowie, czy w Ameryce, czy w Australii, czy w Afryce, czy gdzie? To trzeba by się mocno zastanowić, bo my, jakbyśmy z daleka przylecieli, to nie wiemy nic o Wieruszowie, ani tym. To byśmy wybrali miejsce, gdzie jest najlepiej, najprzyjemniej. Na Antarktydzie jest za zimno, na Saharze za gorąco, w dżungli by mnie zjadły zwierzęta. I bym chciał, jakbym miał informację, to bym chciał wylądować w Polsce, w Wieruszowie, bo tu jest piękny klimat, jest jesień, zima, a potem piękna wiosna, potem piękne lato, wakacje i tak dalej.
Czy rzeczywiście problemem jest wykonywanie codziennych czynności w kosmosie?
Tak, w kosmosie nie ma grawitacji. To tu na Ziemi jest grawitacja, my jesteśmy przyzwyczajeni. To, że stoimy, że chodzimy, że podskakujemy i że każdy przedmiot spada. To jest ta grawitacja i w kosmosie nie ma grawitacji. Astronauci są w stanie nieważkości. Każda czynność wymaga specjalnego podejścia. Wykonywanie czynności fizjologicznych, jedzenie, napoje, to nam się będą, nie można napić się z kubka, tylko trzeba zastosować słomkę czy rurkę. Jedzenie musimy tak jeść, żeby nam nie fruwało w powietrzu, bo byśmy się zakrztusili. Picie, jedzenie wymaga specjalnego podejścia, potem potrzeby fizjologiczne, to musimy też to wszystko zrobić w odpowiedni sposób, żeby te nasze wydzieliny nie rozleciały się po całym pomieszczeniu i nas udusiły. To wszystko musi pod ciśnieniem nam odebrać. I spanie też przykrywamy się tam takim śpiworem, żeby nam było wygodnie skulić, tak przyjemnie i śpimy, ale my nie wiemy, czy leżymy prosto, czy do góry nogami, bo jest stan nieważkości.
Jak pan myśli, co czują astronauci w kosmosie?
Astronauci w kosmosie są zachwyceni kosmosem. Ja czytałem niedawno. Zresztą pan generał Mirosław Hermaszewski mówił o tym na spotkaniu na konferencji w Sieradzu wszystkim uczniom w teatrze, że jest no, fantastyczne, wspaniałe uczucie, że jesteśmy w stanie nieważkości, a przede wszystkim, że widzimy Ziemię jako małą kulę i widzimy ją zawieszoną w bezkresnym kosmosie i wtedy rozumiemy, że te problemy na Ziemi to są drobiutkie, malutkie, że najważniejszy jest ten ogromny wszechświat i my musimy jako ludzie, wy jako młodzi, dążyć do poznania właśnie tego wszechświata, planet, gwiazd. Teraz wchodzą w rachubę planety pozasłoneczne, tam, żeby odkryć planetę podobną do Ziemi i tam, żeby odkryć życie. To byłoby wspaniałe, cudowne osiągnięcie, bo do dzisiaj nie wiemy, czy jest życie w kosmosie, czy nie. Jest to największe pytanie naszych czasów, czy jesteśmy sami w kosmosie, czy jeszcze są inni ludzie, inne istoty gdzieś na innych planetach.
Dziękujemy za rozmowę.
Dziękujemy.
No.
Chcielibyśmy wręczyć certyfikat dla pana Kazimierza Błaszczyka, miłośnika kosmosu i podróżnika, który żyje z pasją.
Dzięki. Dzięki bardzo.
Dziękujemy.
Dzięki bardzo. Dzięki za zainteresowanie. Życzę, żeby wasze zainteresowanie astronomią i astronautyką się rozwijało, bo jest to najważniejsza dziedzina w tej chwili na świecie, która się najbardziej rozwija i ona ciągnie za sobą rozwój wszystkich innych dziedzin. Matematyka, fizyka, chemia, biologia to są te przedmioty, potem informatyka, komputery, elektronika, to astronautyka i astronomia, wszystkie dziedziny ciągną do rozwoju, a rozwój jest bardzo właśnie ludziom potrzebny.
Co ciekawego chciałby pan nam powiedzieć albo pokazać?
Tak, szanowne uczennicy i szanowni uczniów, chciałbym coś ciekawego powiedzieć, mianowicie dzisiaj, 21 listopada, nastąpi za chwilę, albo już nastąpiło, największe wydarzenie w historii podboju kosmosu dla naszego kraju Polski. Mianowicie będzie wystrzelenie na orbitę pierwszego polskiego satelity naukowego, który nazywa się LEM. I tutaj jest model tego satelity. On będzie służył do badania gwiazd poprzez pomiar ich jasności i poprzez badanie zmian ich jasności w celu opracowania teorii konwekcji. I będzie robił zdjęcia gwiazdom filtrem niebieskim i filtrem czerwonym. Nie wiem, czemu tu żółty. Ma wymiary 20 na 20 cm, także to jest w skali 1 do 1. Model jest tak, jak w rzeczywistości wygląda. Waży 6 kg. Ma anteny, 4 anteny, tu są dwie, on jeszcze ma tutaj od dołu 4 anteny do łączności z Ziemią. Ma te aparaty fotograficzne i tu ma magnetometr do pomiaru magnetosfery.
I dzisiaj będzie wystrzelony, albo już został wystrzelony, bo o 8:11 przez rosyjską rakietę Dniepr z tego kosmodromu rosyjskiego Dambrowski. Będzie wystrzelony na wysokość 800 km i tam umieszczony na orbicie na wysokości 800 km będzie okrążał Ziemię. On jest zbudowany przez polskich naukowców. Się nazywa system, ten program się nazywa Bright Star Target Explorer. Będzie jeszcze identyczny drugi, wystrzelony 10 grudnia, który nazywa się Heweliusz i też będzie w ramach tego programu, będzie łącznie 6, 2 kanadyjskie, 2 austriackie i 2 polskie. W tym satelicie Heweliusz, który będzie wystrzelony, jak powiedziałem, 10 grudnia przez chińską rakietę Long March, czyli długi marsz. <clears throat> I ciekawostka, że w środku będzie, czy jest już umieszczona karta pamięci i na tej karcie pamięci są umieszczone zdjęcia wielu, wielu uczniów z Wieruszowa, między innymi waszych koleżanek i kolegów tutaj z klasy od pani Justyny. Wysłane są zdjęcia i tam będą latać po orbicie naokoło Ziemi, także możecie być dumni, że wasi reprezentanci tam będą was reprezentować w kosmosie w postaci, na razie w postaci zdjęcia. A jak urosną, to może polecą również osobiście. Także tyle, co chciałem powiedzieć na temat tego satelity. Aha, jeszcze jedno. Bo mówi się, że pierwszy satelita naukowy, ale polski, ale w rzeczywistości jest to drugi satelita, bo pierwszy to był wystrzelony w zeszłym roku 13 lutego 2012 i był zbudowany przez studentów, jest połowę mniejszy, 10 na 10 i on jest tylko demonstracyjny, służy do demonstracji, pokazania, że jest polski satelita. A taki rzeczywiście, który będzie pracował i przekazywał dane, to jest ten satelita LEM i Heweliusz, dwa satelity, i one zostały zbudowane za polskie fundusze. Polski rząd dał 14 milionów złotych. Tyle, dziękuję.